Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz z podcastu Padlog i zapraszam na szybki unboxing standardowej gry, standardowego wydania gry Doom Eternal. Jak widzicie, taki można powiedzieć szybki pokaz, jak to się prezentuje. Gra od 18 lat. Bethesda oczywiście, ID Software. Bethesda jest wydawcą, ID Software oczywiście zrobiło Dooma. Tutaj mamy zwycięzca The Best Action Game na Game Critics Award. Także tutaj jakieś jeszcze inne nagrody, ponad 75 nagród i nominacji na różnych targach, imprezach, oczywiście branżowych, tak? Widzimy tutaj Raise Hell, Violence, przemoc, tak? Od 18, wsparcie PlayStation 4 Pro Enhance, czyli wiadomo, gra działa na PlayStation 4 Pro w tym natywnym 4K powiedzmy i bo naprawdę obecnie gram, już zacząłem grać, oczywiście to obraz jest naprawdę żyleta i w 60 klatkach przede wszystkim, no to przy shooterach, FPS-ach to wiadomo, no i przy takiej grze jak Doom, no to jest po prostu naprawdę super rzecz. No i oczywiście fajny, fajny HDR, ogólnie grafika bardzo na wysokim poziomie, no ale to już będzie kiedyś tam omawiane na padlogu. Tak prezentuje się front, tu jakiś jeszcze kod QRR. Po otwarciu oczywiście sama płyta tak wygląda. Tu jest jeszcze jakaś taka, nawet jest po polsku, bo to oczywiście gra zakupiona w Wielkiej Brytanii. Dołącz do klubu, czyli Slayer Club. Klub Slayera to jest jakaś tam, tu jest reklama dodatku, który jeszcze nie wyszedł, Wasteland do Fallouta 76. Tutaj co prawda jest data 7 kwietnia, ale już wiemy, że ten dodatek 7 kwietnia się chyba nie ukaże, że będzie opóźniony. A tutaj właśnie zarejestrowanie się w tym klubie, pewnie to są jakieś tam korzyści, może jakieś dodatkowe rzeczy do gry. Także tak to wygląda. Tu sama już instrukcja ze sterowaniem. Jak widzimy, obłożenie pada, tak. Naprawdę sterowanie jest bardzo dobre w Doomie, intuicyjne. Fajnie się strzela, wiadomo. Sama gra. No i co ciekawe, to właśnie tak jak widzicie, tak prezentuje się jakby okładka standardowa, ale możemy sobie zmienić i to jest na pewno fajne dla fanów. Oczywiście ja też tak trzymam na półce ten tytuł, że zmieniamy sobie na drugą stronę i I po prostu jest w tym momencie coś takiego. Także na pewno taki art na pewno robi robotę. Lepiej to wygląda. Co prawda tutaj nie ma informacji, że PlayStation 4, no ale wiadomo, o, tak to się prezentuje. Tu tak szczerze powiedziawszy, to nawet tych, może na froncie tak, ale tego napisu mogłoby tu nawet nie być z tytułem gry, ale już wiadomo, o co chodzi, także na pewno na półce ta wersja okładki chyba się lepiej prezentuje. Także to by było na tyle, szybka taka prezentacja w standardowej wersji. Oczywiście pełna cena w Wielkiej Brytanii 50 funtów, także no teraz tylko wiadomo, siedzimy w domu, sklepy zamknięte, także pozostaje tylko wersja albo cyfrowa, albo właśnie wersja pudełkowa, kupiona gdzieś online z dostawą do domu. Także to było na tyle. Zapraszam na kolejne unboxingi. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.